Witam ponownie. Zróbmy dzisiaj tak szybciutko w kominku 100 stopni i zobaczymy, czy kominek z płaszczem wodnym wybuchnie. Tutaj przygotowałem sobie drewienko opukowe, takie drobne, żeby w miarę szybko zrobić temperaturę na kominku z płaszczem wodnym, żeby Wam pokazać, co się dzieje, jakie te kominki z płaszczem wodnym są niebezpieczne. Natomiast jeżeli chodzi o kominek z płaszczem wodnym mojego syna, to jest to najbardziej ekonomiczny i najbardziej bezpieczny kominek na świecie. W tym celu, żeby to jakoś pokazać, ten sterownik jest ustawiony załączenie się pompki przy 60 stopniach. Więc jeżeli dojdzie tutaj do 60 stopni, to ja po prostu ten sterownik wyłączę i będziemy patrzeć, co się dzieje, ale tylko na drugim sterowniku, który jest wpięty w to samo miejsce, co ten sterownik. A tutaj wyłączymy z tego względu, żeby po prostu pompka nam nie ciągnęła na bufor i będziemy obserwować, co się dzieje w kominku w płaszczu wodnym na tym sterowniku. Drewno żeśmy dali drobne, żeby szybko nam rosła temperatura w płaszczu wodnym. Coś pięknego, coś pięknego. Oczywiście ten kominek z płaszczem wodnym ma najlepszy system zabezpieczeń na świecie. Nawet gdyby zawór termiczny się nie otworzył od wężownicy schładzającej, to nie jesteśmy w stanie nic temu kominkowi zaszkodzić. Nawet zasilenie awaryjne jest mało skuteczne. Wtedy, kiedy pompka się po prostu zepsuje, będziemy mieli zasilenie awaryjne, a zawór termiczny się nie otworzy, to w tym wypadku kominek będzie bardzo niebezpieczny. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy kominki wybuchają, czy też nie, to wszystko zależy od tego, czy sami sobie montujecie kominki, czy montuje to fachowiec, który się na tym zna.
Oczywiście można usłyszeć, że gdzieś komuś coś wybuchło, ale to z reguły ludzie sobie sami montują ze względu na oszczędności. Tutaj mamy 62 stopni na tym sterowniku, pompkę wyłączymy, a na tym pokazuje nam, że mamy 68 stopni. Trzy rzeczy powodują, że nawet jeżeli mamy przepustnicę zamkniętą i sterownik wyłączony, że temperatura rośnie na płaszczu wodnym. To jest po pierwsze bardzo drobne drewno, po drugie bardzo dużo tego drobnego drewna, no i po trzecie bardzo suche drewno. I te trzy rzeczy powodują, że nawet jeżeli mamy przepustnicę zamkniętą, to nie utrzymamy temperatury na płaszczu wodnym i ona będzie dalej rosła aż do momentu, kiedy uruchomi się zabezpieczenie kominka. Albo jedno, albo drugie, albo trzecie. Takich eksperymentów na tym kominku z płaszczem wodnym zrobiłem około 100 i nigdy nic się nie rozlutowało, nigdy nic nie wybuchło. Jest to najbardziej bezpieczny kominek z płaszczem wodnym na świecie. Ma najlepsze zabezpieczenia, a oprócz tego jest najbardziej ekonomicznym kominkiem z płaszczem wodnym. I te dwie rzeczy powodują, że po prostu wszystko inne jest dalekie od takiego ideału, jaki jest tutaj. W kominku się pięknie pali. Na płaszczu wodnym jest teraz gdzieś około 90 stopni. W górnej części płaszcza mamy już 91 stopni. W dolnej części płaszcza jest dużo wyższa temperatura niż w górnej części płaszcza wodnego, czyli musi być parę stopni niższa temperatura na płaszczu wodnym w dolnej części, w górnej taka, jaka jest tutaj widoczna. Ten kominek z płaszczem wodnym jest najbardziej ekonomicznym kominkiem na świecie. W ciągu doby jest w stanie zagrzać od 5 do 8 takich buforów w ciągu 24 godzin, więc mógłby spokojnie zagrzać ten kominek z płaszczem wodnym mojego syna od 5 do 8 domków po 100 metrów kwadratowych w ciągu jednego dnia. Zobaczcie, pokazuje 90, prawie 5 stopni. Nic tutaj woda nie bulgota i nic nie wybucha.
Jest taka temperatura jak w czajniku, woda już jest zagotowana, wtedy kiedy bulgota i wtedy kiedy kończy grzanie wody. A w kominku z płaszczem wodnym, zobaczcie, jest to 100% najbardziej bezpieczny system na świecie. Właśnie włączył się alarm kominka, czyli jest tam jakaś bardzo wysoka temperatura, to my go po prostu uciszymy. Właśnie otworzył się zawór termiczny. Zobaczcie, mamy prawie 100 stopni. Wyrzuca nadmiar ciepłej wody na zewnątrz. Także wężownica zadziałała. To jest wężownica i ten zawór termiczny od samego początku kominka z płaszczem wodnym. Praktycznie możemy rzec, mamy w płaszczu wodnym 100 stopni. Zobaczcie, można się do kominka przytulić, ukochać, ucałować, jaki to jest dobry i bezpieczny kominek. Nic tu nie wybucha. Nawet gdyby zawór termiczny nie zadziałał, to tutaj jest jeszcze inne zabezpieczenie kominka. Więc ten kominek z płaszczem wodnym jest najbardziej bezpieczny i najbardziej ekonomiczny ze wszystkich kominków z płaszczem wodnym w Polsce. W kominku jest jeszcze trochę drewna. Na centralne w ogóle nie puszczamy, tylko to, co samo się będzie działo bez grzania bufora. Po prostu ma się drewno wypalić, a zabezpieczenia mają zadziałać i to jest wszystko na ten temat. Oczywiście wtedy, kiedy załączył się alarm, a ja tutaj go uciszyłem, wciskając ten przycisk, to wtedy też załączyła się pompka i przez chwilę wybierała z płaszcza wodnego do bufora 1000 litrów, ale to było tylko przez chwilę, więc w tym czasie, kiedy było te 95-100 stopni, wężownica była schładzana przez zawór termiczny i kominek też był schładzany, więc zawór termiczny się otworzył i schładzał przez pewien czas. No i też pompka przez pewien moment wybierała to ciepło z płaszcza na bufor. Ale chodzi o to, że cały ten system jest 100% bezpieczny, niezależnie od tego, czy ta pompka się załączy, czy też nie. To tutaj są jeszcze inne zabezpieczenia, które powodują, że jest tutaj bardzo dobrze zabezpieczony kominek z płaszczem wodnym. Możecie zobaczyć, że już temperatura zaczyna spadać, dlatego że wężownica po prostu schładza kominek. Zobaczcie, mamy 100 stopni na kominku z płaszczem wodnym i nic się nie dzieje, nic tu nie wybucha.
I nawet jak ludzie przeglądów nie robią, sami sobie mogą zrobić przegląd i mogą sobie zrobić to czwarte zabezpieczenie i mają taki bezpieczny kominek jak nikt na świecie. Po pierwsze, w kominku z płaszczem wodnym najbardziej liczy się bezpieczeństwo, a na drugim miejscu ekonomia.